Kocham jesień! Wszystko zaczyna gnić, ciągle pada deszcz, a moja depresja jeszcze bardziej daje się we znaki. Lecz nie tylko to kocham w tej porze roku. Dzięki przygnębiającej atmosferze nie mam ochoty wychodzić z łóżka i ciągle oglądam anime. Ostatnio wziąłem się za serię Monogatari, Shield Hero z Winierem i Bible Bla... <clears throat> Lecz poza tym wychodzą również nowe serie, a które z nich mnie najbardziej zaciekawiły, dowiecie się w tym materiale. Piękna i zjawiskowa Shouko Komi przenosi się do prestiżowego prywatnego liceum Itan. Bardzo szybko staje się popularna i zyskuje status gwiazdy. Jest tylko jeden problem. Komi can't communicate. Komi nie umie w komunikację. Tutaj pojawia się Hitohito Tadano, który zdał sobie sprawę z tego, że Komi przez problemy z porozumiewaniem się może mieć problemy z nawiązywaniem znajomości. Chłopak postanawia pomóc koleżance z klasy i obiecuje jej, że zdobędzie stu przyjaciół i pozbędzie się problemu z komunikacją. Seria jest głównie znana z mangi wydawanej od dwa tysiące szesnastego roku, a wybiła się głównie dzięki rozpoznawalnej shy waifu Komi. Pomimo iż będzie to anime typu okruchy życia, wiąże z tą serią wysokie oczekiwania, a moją ciekawość związaną z serią podsyca to, że nie czytałem jeszcze mangi. Miko Yotsuya to zwyczajna licealistka, która widzi różne potwory i dziwactwa. Dzień jak co dzień! Dziewczyna stara się ignorować codziennie pojawiające się wokół niej stworzenia i trzymać strach na wodzy. Niestety, jak wiadomo, takie rzeczy połączone z obowiązkiem chodzenia do szkoły nie są korzystne dla ucznia i jego psychiki, a w szczególności, gdy do wszystkiego dorzucimy ciągłe ratowanie nieświadomej przyjaciółki przed wspomnianymi monstrami. Miruko-chan zaciekawiła mnie głównie przez gatunki i opis, które mówią, że seria będzie połączeniem komedii i horroru, czyli coś jak straszny film? Na to właśnie liczę. Ah, nowa praca. Wreszcie zarobię na rzeczy, które chcę kupić. Będę mógł się wykazać i poznam wspaniałych ludzi, z którymi będę współpracował. Z pewnością to samo pomyślała sobie Igarashi Futaba, rozpoczynając swoją nową ścieżkę kariery. Niestety jej starszy kolega Takeda Harumi psuje jej tę piękną wizję. Takeda traktuje swoją koleżankę z pracy jak dziecko, głównie przez jej wygląd i wzrost, którym niestety Igarashi nie ma się zbytnio co chwalić. W oczach kobiety współpracownik jest nikim innym niż denerwującym senpaiem, lecz może się to zmieni wraz z czasem? Dawno już nie oglądałem porządnego romansidła, a przeglądając listę sezonu, to właśnie Senpai ga Kouhai no Hanashi przyciągnęło moją uwagę najbardziej. W szczególności główna bohaterka, która jest pełnoletnią lolitą, no cud marzenie, znaczy... Yy, yy, co? Nieważne.
Drugi sezon jednego z moich ulubionych isekajów, czyli Jobless Reincarnation. Tutaj nie będę się rozwodzić nad fabułą, ponieważ zrobiłem to już w krótko o Mushoku Tensei. Znaczy, nie ja, tylko Gnomalski, ale to był film na mój kanał, więc tak jakby... Ee, z perspektywy czasu nie musieliśmy długo czekać na kontynuację, przez co mam pewne obawy, że seria może zawierać braki, które będą psuły mi seans, lecz mimo to postanowiłem zaufać twórcom i ponownie oddać się ich produkcji. Świat został poruszony nowym wirusem, który wybił prawie całą populację mężczyzn. Wybudzony z pięcioletniej hibernacji Reito Mizuhara został jednym z nielicznych samców na ziemi. Misją chłopaka zostało zapłodnienie jak największej ilości kobiet, jak to możliwe? Reito jednak postanawia z niej zrezygnować, by móc odnaleźć swoją przyjaciółkę z dzieciństwa, Tachibanę Erisę. Szkoda, że nie ma na imię Hinata, która po wyznaniu przez niego miłości obiecała mu na niego poczekać podczas jego hibernacji. Jest to najbardziej kontrowersyjne anime z listy, głównie przez swoją specyficzną fabułę. Jako już jestem stulejem, co już udowodniłem w krótko o Redo of Healer, to ta seria stała się moim must watch w tym sezonie. Tylko ta fabuła strasznie przypomina mi pewien polski film, tylko nie jestem pewien który. Sezon jesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy zapowiada się ciekawie i to nie tylko przez nowe produkcje takie jak Komi czy World's End Harem, lecz także dzięki kontynuacjom, w tym Mushoku Tensei. Oczywiście poza wspomnianymi w tym filmie pięcioma produkcjami powstają również inne. Wymieniłem tylko te, które przykuły moją uwagę i z pewnością znajdę czas na ich obejrzenie. A was, jakie nadchodzące anime zainteresowało? Możecie napisać w komentarzach. Ja się z wami żegnam, do widzenia, cześć, papa. Pa. Nara. Elo. No idźcie se już!